Witamy na kanale Dla Ciekawskich Shopping. W naszych odcinkach podpowiadamy Wam, co kupić, wyszukujemy okazje w sklepach internetowych oraz przybliżamy modę gwiazd. Linki do wszystkich prezentowanych rzeczy zawsze znajdziecie w opisie filmu. Aby być na bieżąco z naszymi materiałami, pamiętajcie o subskrypcji i włączeniu powiadomień. Ostatnio dużo czasu spędzamy w domach, a jaki strój jest wtedy najlepszy? Oczywiście ten najbardziej wygodny, który najlepiej się sprawdzi podczas prac domowych, zabawy z dziećmi, gdy lubimy ćwiczyć lub poleniuchować. Królują podkoszulki, wygodne dresy i bluzy, a do tego kolorowe skarpetki. Właśnie dlatego w dzisiejszym odcinku podpowiemy Wam, gdzie takie praktyczne ubrania możecie kupić w bardzo dobrych cenach. Oprócz tego przejrzeliśmy dla Was ofertę piżam, więc kilka rzeczy z tej kategorii też w naszym zestawieniu znajdziecie. Nie przeciągając, przechodzimy do pierwszej pozycji. Zaczniemy od klasycznych, dopasowanych topów na grubszych ramionczkach. Dostaniecie je w sklepie internetowym House za niecałe dwadzieścia złotych. Są wykonane z elastycznej, prążkowanej dzianiny z dodatkiem wiskozy. A do wyboru macie cztery wersje: białą, czarną, różową i w paski. Na stronie House możecie też kupić bluzy z kapturem i kieszenią typu kangurka. Są aktualnie na promocji za około czterdzieści cztery złote. Uszyte są z miękkiej dzianiny z dodatkiem bawełny. Zwróćcie uwagę na szeroki wybór kolorów, od pastelowych po szarości i czerwienie. Koniecznie zajrzyjcie do sklepu Sinsay, jeśli wolicie nieco krótsze kroje bluz, tym razem bez kaptura. Jest ona zakończona u dołu ściągaczem, z wiązaniem, ma okrągły dekolt i wykonana z miękkiej dzianiny dresowej. Ponownie świetna cena, niecałe czterdzieści złotych oraz ciekawe kolory do wyboru. Kończąc tę kategorię ubrań, nadal pozostajemy na stronie sinsay kropka p l. Tym razem coś dla zwolenników bluz rozpinanych o luźniejszym kroju. Mają one kaptur oraz kieszenie. Możecie wybrać spośród trzech pastelowych odcieni, a niektóre z nich kupicie na promocji. Teraz przyszedł czas na dresowe spodnie, a dokładnie joggery dostępne w Sinsayu. Są dopasowane, mają elastyczną talię z wiązaniem i świetną cenę, bo około trzydzieści złotych. Nawet na zdjęciu prezentują się rewelacyjnie i jesteśmy pewni, że doskonale sprawdzą się też podczas noszenia. Jeśli wolicie takie spodnie w nieco luźniejszym wydaniu, zapraszamy do sklepu House. Joggery w kolorze jasnego różu mają tu elastyczny pas i szerokie nogawki ze ściągaczem. Obiecaliśmy Wam również kilka pozycji w kategorii piżam i koszul nocnych. I tak zaczynamy od bawełnianej dwuczęściowej piżamy Sinsay. W skład zestawu wchodzi koszulka z krótkim rękawem oraz spodenki, a uwagę przyciąga przede wszystkim ciekawy print w koty. Dostaniecie ją aktualnie na wyprzedaży. W sklepie tym kupicie też zestaw ze spodniami trzy czwarte. Koszulka jest ozdobiona przyjemnym nadrukiem. Piżama jest w promocyjnej cenie i dwóch wariantach do wyboru, z czarnym lub szarym dołem. Koniecznie musimy Wam zaprezentować też kolekcję dostępną w sklepie internetowym Mohito. Kupicie tam między innymi koszulę nocną na ramionczkach wykonaną z delikatnej, zwiewnej tkaniny. Jest to bardzo swobodna, ale i seksowna propozycja. Koszulka jest w dwóch opcjach do wyboru oraz aktualnie też jest na promocji. W tym klimacie możecie też zakupić jednoczęściową piżamę wykonaną z wiskozy. Jest to raczej forma kombinezonu. Ma regulowane ramionczka i elastyczny ściągacz w talii. Tu też macie dwie wersje, beżową i czarną.
Według nas każda prezentuje się niezwykle atrakcyjnie. I tak dotarliśmy do końca naszego odcinka. Dajcie znać, jakie tematy zakupowe Was interesują oraz czego teraz najczęściej szukacie w sklepach internetowych. Będzie nam miło, gdy zasubskrybujecie nasz kanał i dacie kciuka w górę. Do usłyszenia, cześć!